Witamy w naszym cudownym programie Familiada, który na pewno znacie już. Tak. Oczywiście jako prowadząca muszę walnąć suchara. I teraz jest takie pytanie, co mówi mój... Jak to było? <laughs> Co mówi Windows? Windows Movie Maker. <laughs>
Dało mi tak domyśleć.
No, uśmiałam się. Dobrze, więc tradycyjnie witamy dwie rodziny tutaj. Może nagram te rodziny. Ja należę do tej drugiej, ale najpierw przedstawię pierwszą. To jest rodzina Pasikurwicowie. Tak, należą do nich wędkarze. Jest to rodzina wędkarzy. I ja jako głowa i przy okazji prowadząca... Zaraz, teraz ja do siebie nagrywam. <laughs> Nie mam pojęcia.
Słyniemy z inteligencji.
Czekaj. Prawda, cicho. Druga rodzina, która weźmie udział, to... Cicho, przeczytam, bo nie pamiętam. Siemkulczyki. Brawa. Tak. Jest to rodzina szewców.
Dobrze, mamy rodzinę kogo?
Daniel Pasikulciem.
Siemkulczyki.
To jest wszystko na spontan robione. Ciemkulczyków, tak? Ciemkulczyków, dobrze. Czy mamy głowę rodziny? Kim jesteś dla tych panów?
Jestem, prawda, ich matką obydwu. Co prawda tamten ma 34 lata, jest starszy ode mnie, ale niech będzie, że ja jestem matką.
Jesteś jego matką z innego wcielenia.
Ale są takie przypadki, że syn jest starszy od matki.
Dobrze, jak masz na imię pani Cichociemna?
Nazywam się...
Nie.
Może nie Kunegunda, bo obrazimy pewnego pana. To jest jakieś fajne imię.
Gienia. Genowefa. Genowefa.
Nazywam się Genowefa. Nie, nazywam się Gienia. Znajomi mówią do mnie Genowefa. I właśnie przyjechaliśmy tutaj, żeby zarobić kupę kasy i przy okazji dobrze się bawić, bo tak wszyscy mówią, tak należy.
Tak. I czym się zajmujesz?
Zajmuję się praniem nad rzeką.
Genowefą. Lubisz prać, dobrze. Tu mamy, kim jesteś dla tej pani?
Synem.
Tak.
Synem jesteś, dobrze. Czym się interesujesz, synu? Jak masz na imię?
Stefan.
Stefan. Stefan, jak wy macie na nazwisko?
Ciemkulczyk.
Ciemkulczyk. Stefan Ciemkulczyk, dobrze. Co robisz na co dzień, Stefanie?
Szyję.
Szyjesz! A co szyjesz?
Spodnie, majtki.
Dobrze, rozumiem, że idziesz w ślady mamy.
Tak, bo szewcy nie robią nic innego, tylko majtki szyją.
Majtki szyją, dobrze. I ostatniego brata rodziny mamy?
Mamo, ja naprawdę jestem od ciebie starszy?
Tak, synu.
Synu.
Synek.
Syn z pierwszego małżeństwa, tak?
Jak ma na imię?
Euzebiusz.
Jak?
Euzebiusz.
Euzebiusz?
Synek, bo jak zaraz pierdolne.
To się to nieważne, no. I czym się interesujesz, Euzebiuszu?
Ja interesuję się butami, wkładkami do butów, które na przykład przez wiele razy można nosić, one się nie pocą, przekładasz na drugą stronę i nosisz.
A my jesteśmy rodziną, ale Pasikurwicowi jak wyszedł
Opatentowałeś ten. Ale słuchamy, bo on jest tutaj mądry.
Tylko jest problem, bo czasami but się kończy w jedną stronę, a jak się przełoży tą wkładkę, to się ta wkładka kończy w drugą stronę, to może być trochę problemem.
Przedstawiamy drugą rodzinę. Kto u was jest głową rodziny?
Ja jestem głową.
Przedstaw się.
Jestem wyrodną matką, to jest mój mąż i to jest mój syn z trzeciego małżeństwa.
głową.
Bo to jest mój
Gubi, gubi.
Lekko upośledzony.
czwarty mąż. To jest mój czwarty mąż, a to jest dziecko z trzeciego małżeństwa. Dobrze, No nie twoje.
Czyli nie moje. Ja się nie przyznaję do tego dziecka.
No nie, ty, ale kochasz go jak swojego, prawda?
Tak.
Kochasz go jak swojego. Dobrze, jak ja mam na imię? <laughs> Przypomnijcie mi.
Bożena.
Ja mam na imię Bożenka, Bożenka Pasikurwicowa. Tak, na co dzień wspieram mojego męża w jego podbojach wędkarskich. To znaczy podaję mu dżdżownicę, wachluję go. Jestem taką przykładną kurą domową. Mężu.
Dzień dobry, jestem Stefan Pasikurwic.
Drugi Stefan, proszę państwa.
No też.
Przypadek czysty.
Czyżbyś...
Jestem <laughs> mężem swojej żony
Osa!
i zajmuję się połowem ryb i ślimaków. Ale to już się nie nagrało. Ryby, ślimaki, ślimak też ryba.
Połowę ryby ślimaków.
Ostatnio, prawda.
Według Unii Europejskiej.
Izydor Pasikurwic. Syn Bożenki.
Nie mój.
I nie jego. Łowię ryby. Wszystkie jakie się da. Mam 3-metrowego bata. I sprawia mi to ogromną przyjemność.
Oto nasi współuczestnicy. Tak więc zacznijmy wreszcie rozgrywkę.
Daj Euzebiuszu.
Euzebiuszu.
Tak. Oto właśnie zaprosiliśmy tutaj dwoje członków dwóch rodzin.
Dzień dobry.
Proszę się przywitać, prawda? Więc teraz pierwsze pytanie. <clears throat> Podaj przykład owocu, z którego można zrobić sok. Proszę bardzo.
A widzisz, jakie łatwe.
Jabłko!
A właśnie, i co teraz? Jak zgadnie?
No ale zgadłaś?
Ja jeszcze mogę, bo ja mogę zgaść, że wyżej zgadnę.
Zgadłaś czy nie zgadłaś? Możesz zgadnąć wyżej, ale ja mówię jabłko.
Tak. To ma powiedzieć na przykład drugie miejsce.
Pomarańcza.
Wyżej?
Pierwsze miejsce, tak.
Co powiedział?
I
Ale co powiedział?
Róż.
gruszka.
Gruszka.
Ja. Kiwi.
I nie.
Nie?
To nie.
Nie kiwi.
Przykro mi, pałeczka przechodzi.
Gdzie mi tam ankiety robią?
Dobrze.
Dostałam tylko 3 odpowiedzi, mogłam więcej, ale okej, no.
No mogłaś, dobra.
Głowa mówi.
Głowa rodziny, jak ja mam na imię? Bożenka. Nasza rodzina zdecydowała. Marchewka.
To nie jest owoc i...
Nie.
Czyli my dobrze.
Tak, chyba wygraliśmy.
Czyli wygrali pierwszą rundę, ale jesteśmy z dupy.
Tak. <laughs> Marchewka!
W grzeczności przytaknęliśmy broszce, nie? Że to będzie marchewka.
Ej, jakby to była prawdziwa familiada.
Okej, czyli wy macie 50 punktów.
A.
Już, tak?
Tak.
Znajdujemy się w tym jakże klimatyzowanym studio. I teraz będzie drugie pytanie.
Ręce do tyłu.
Ręce do tyłu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć możliwych odpowiedzi, proszę Państwa.
To są moje odpowiedzi. Aha, nie.
To są moje teraz. 5 możliwych odpowiedzi. Maksimum punktów do uzyskania 100. I uwaga! Co można znaleźć w damskiej torebce?
Świnkę.
Tak, tak. Znaczy ogólnie jest kosmetyki, ale to jak to wymyślałam, to stwierdziłam, że to uznam.
Tak.
Tak, kosmetyki są za 25 punktów, ale jest coś wyżej. 3. Chusteczki. Również są, ale niżej. Bardzo mi przykro. Ta drużyna ma.
Grzebień szczotka.
No niestety.
Każda moja koleżanka to ma to.
To się gdzieś narada idzie.
Teraz ja. Proszę jeszcze raz pytanie.
Co można znaleźć w damskiej torebce?
Wszystko.
No niestety. Niestety, pałeczka przechodzi. Czy się naradzili?
Naradziliśmy się już? To który? Pierwszy czy drugi? Dobra. Lusterko.
Jak to nie?
No niestety, proszę Państwa.
Co? To może portfel?
Niestety, proszę Państwa, odpowiedzi były następujące.
Marchewkę!
Komórka była za 30 punktów.
No.
Następnie kosmetyki, następnie klucze, następnie chusteczki, a na samym końcu śmieci za punktów 10. A zatem punktów 20, nie, 25 i te wasze chusteczki za 15, czyli 25, 30, 40 punktów zdobywają pasi kurwicowie.
Następne pytanie. W gruncie to jest nie wiem ile tych punktów.
Ile odpowiedzi?
Odpowiedzi 4. Czytam pytanie, uwaga. Przykład zwierzęcia produkującego żywność. Chyba...
Noż kurde, według mnie byli równocześnie.
Dobra, dajmy jemu szansę, no.
Świnia. Krowa.
Tak. Krowa na pierwszym miejscu 75 punktów.
Jest! 75 punktów za krowę.
Wiem, co będzie. Kura.
Nie, nie ma.
A jaja?
Ale nie pomyślałam. Dobra, nieważne.
Pierwszy X. Kurde.
Pierwszy.
Proszę o powtórzenie pytania.
Przykład zwierzęcia produkującego żywność.
Czas. Koza. Koza.
Dobrze, koza.
Jest. No, brawo.
Koza.
Prosimy o powtórzenie pytania.
Za ile punktów?
Koza za 25.
To nie jest mój syn.
Znowu ja?
Znowu?
No tak, no.
Dobrze, następne. Ja już mają jednego, jak coś to...
Nie wiem, no.
A nie ma mnie, nie ma członka.
Świstak nie.
Spokojnie. Najwyżej to wygramy.
Stefan, proszę cię, ja cię błagam, ja cię bardzo proszę, tak?
No ty też myśl.
No Stefan wymyślił kozę, co nam ukradliście. Orzeł?
Orzeł.
Przykro mi. No struś też, ale nie ma.
No więc.
Więc wygląda na to, że wygrała rodzina Pasikurwic, a odpowiedzi brzmią następująco pozostałe dwie. Pszczoła produkuje miód i wielbłąd produkuje mleko.
O wielbłądzie myślałem, ale nie wiem dlaczego.
Tak?
Mleko, ale myślałem tylko, a to się nie liczy?
No.
Czyli mamy...
Tak.
Zmieniliśmy lokum. Sytuacja wygląda następująco. Rodzina Pasikurwiców ma punktów 140. Natomiast rodzina, dalej nie wiem, cichociemnych nie.
Nie.
Moment.
Ciemkulczyku.
Ciemkulczyków, bardzo przepraszam.
Zapisz se to.
Rodzina Ciemkulczyków ma punktów 145, a zatem 5 punktów więcej. Wchodzimy do trzeciej rundy.
Możesz się
Rodziny.
O właśnie,
przywitać?
Dzień dobry, dzień dobry.
o właśnie.
Tak. Przykład zwierzęcia z kopytami.
To według mnie było tak samo, no.
To prowadzący!
No wybierz kto.
Broszka.
Ja powiem koń.
Tak, a jednak jest to nie najwyżej punktowana odpowiedź.
Cholewa.
Szansa dla pana.
Powiem wręcz, że najniżej.
Koza.
Tak, też jest. Czyli tak. No, brawa!
Wyżej? Koza wyżej?
Ale koza jest wyżej, koń.
Tak, koń za 5 punktów, koza za 40.
Wow, ale przebitka.
Co za różnica w ogóle? Weronika wymyślała tę punktację tych pytań. Nie podoba mi się to.
Pytania są bardzo dobre.
Nie narażajcie się.
Nie?
Byk. Stoi jak byk, że... Nie?
Nie ma.
Niestety nie, pierwszy X.
Pierwszy X.
Cholera.
No rodzina się znalazła.
Już?
Pytania o kopyta?
Tak.
Sarna.
Dobrze, <laughs> zdecydowaliśmy, tak?
Tak.
Bożenka Pasikurwicowa mówi krowa.
Tak, najwyżej punktowana odpowiedź za 75 punktów. I jeszcze tak dla ciekawostki powiem, że jeszcze jest zebra za 10 i jest lama, którą
No cóż.
O dzika nie było.
tutaj wspomniał.
Nie było dzika.
Dobrze, że się zrehabilitowaliśmy.
Starcie mistrzów.
Tak, uwaga, ostatnie pytanie z mojego zestawu. Przykład żółtego owoca.
Ła.
Broszka.
Cytryna.
Tak, jest, ale jest to nie najwyżej punktowana odpowiedź.
Cholera, no.
Jest coś jeszcze?
Mhm.
Cicho bądź. <laughs> Proszę nie rozpraszać tutaj przeciwników.
Rozpraszamy. Jakby to moje...
Mango.
Jest pomarańczowe.
Nie.
Mango jest pomarańczowe?
Jest! Punkt dla nas!
Tak.
Ale takie mało dojrzałe.
Ale no.
Przechodzi
Trzymaj kamek.
Dobra, teraz ja, tak?
na nas.
Banan.
O kurczę.
No
Teraz tak?
Tak,
Tak, banan.
pokazywałem, nie wiedziałem, jak pokazać.
podnosi.
Tak, jest to najwyżej punktowana odpowiedź. 60 punktów.
A to jest...
Banan i cytryna.
Jeszcze coś jest?
Ile jeszcze jest opcji?
Jeszcze dwa.
Jeszcze dwie opcje.
No w sumie jest to owoc, no.
Proszę powiedzieć.
Banan, cytryna.
Nie będę się kłócił.
O, ja mam kolejne.
Awokado.
Nie wiedziałam, że awokado jest żółte.
Grapefruit.
Też jest żółty.
Pomarańczowy.
Może być też żółty.
Różowy bardziej.
No, jeszcze inne.
Żółty też jest.
No, teraz wy.
Żółta papryka?
Jak?
Żółta papryka.
To nie owoc.
To nie owoc!
Papryka to nie owoc.
To jest warzywo?
W zasadzie rośnie na
Papryka?
O matko.
Papryka to warzywo.
No?
powierzchni, nie?
Dobrze.
<laughs> A z marchewki się śmieje.
A z marchewki się tak śmialiście, no.
No jeszcze dwa.
Ale wygląda jak owoc.
No.
No my teraz, no to
No jeszcze jeden X.
Owoc warzywny.
No, to znaczy niekoniecznie ty musisz chyba odpowiadać.
Nie, nie, Stefan będzie miał lepsze odpowiedzi, bo ja to...
Na kolor jaki żółty, tak?
A nie przejmuj się. Żółty, tak? Żółty owoc, przypominam. Ale lubimy owoce i warzywa w tym odcinku.
No, lubimy.
Są czasami żółte pomarańcze.
Winogrono. Takie.
Nie, żółte te, czereśnie, żółte czereśnie.
Nie?
Nie?
To my zdecydowaliśmy... Co?
Gruszka.
Gruszkę.
Tak, jest gruszka za 20, nie, za 15 punktów. Jeszcze jeden owoc. Taki niesztampowy.
Ogólnie to wygraliśmy, ale dobrze.
Niesztampowy owoc.
Niesztampowy żółty owoc.
Kurde.
Podać literę pierwszą, czy nie?
Możesz, podaj, podaj.
Tak.
P.
Papaja.
Nie.
No to już.
No.
To już nie wiem.
Ale my mamy na inną literę.
Ale
To nie.
Kurwa.
Ale powiedzcie, co byście powiedzieli.
Plumka, śliwka plumka.
Papierówka.
Nie, było. Powiedziałam nie.
Pistacja?
Zielona.
I to nie owoc.
Pitahaja.
Nie. Pitahaja nie jest żółta.
Pikachu.
<laughs> Dobre.
Czy my znamy ten owoc?
Mamy ten owoc.
Podejrzewam, że znacie.
Drugą literkę.
Mam podpowiedzieć?
Druga literka.
Druga litera.
Podpowiem, że to jest podobne do pomarańczy i... No i tyle mam do powiedzenia. I do grejpfruta jest podobne.
Na P?
Tak.
A jest to zamszowe?
To znaczy jakie?
I nie jest to limonka, tylko na P coś?
Jak są te jabłka zamszowe? Jak się na nie mówi? Brzoskwinie, a to nie, to nie.
<laughs> Ale dobre!
To było dobre.
<laughs> Jabłka zawsze.
To nie na P, to nie na P. Bo jak głośno myślę.
A byś powiedział brzoskwiń.
Brzoskwinia.
<laughs> Brzoskwinie.
No nie wiem, czy wpadniemy.
Dobrze, no koniec?
Padniemy. Druga litera.
Pistacja!
Nie, to zielone.
Druga litera.
Pytałeś już.
Przepraszam.
Druga litera.
Drugą literę jeszcze tylko.
Przepraszam, się wzruszyłem.
O!
No to pomegranate.
No to tak myślałem.
Pomelo!
Czy coś tam.
Pomelo.
Tak, pomelo!
Co to jest pomelo?
Co to jest? Brawo dla nas.
Duży grejpfrut.
Taki duży właśnie coś a la grapefruit pomarańcza.
Po ile punktów?
Jestem z małego miasta i nie wiem.
Ostatnio modne.
Z pomelo jest za 5.
Dobra, witam pierwszego uczestnika finału. Czy jest pan gotowy?
Tak jestem.
Czytam pierwsze pytanie. Przykład zwierzęcia domowego.
Pies.
Czego unikamy?
Dalej.
Co nosimy w kieszeniach?
Klucze.
Co jemy na obiad?
Schabowy.
Który z vlogerów jest żonaty?
O Jezu.
Dalej.
Czego unikamy?
Grzechu.
Który z vlogerów jest żonaty?
Nie wiem.
Czas minął.
Czas minął.
Chciałem powiedzieć broszka, ale nie jest.
<laughs> Czas minął.
Nie, nie jestem.
Proszę klasnąć w dłonie, jeżeli jest pani gotowa.
Jedziemy, jedziemy.
Czytam pierwsze pytanie. Przykład zwierzęcia domowego.
Kot.
Czego unikamy?
Wygrałem.
Strechu.
Co nosimy w kieszeniach?
Komórkę.
Co jemy na obiad?
Ziemniaki?
Który z vlogerów jest żonaty?
Z vlogerów?
Tak.
David Snopek.
Dziękuję za udzielenie odpowiedzi.
No dobra, ile za kota?
Ej, nie powtórzyło mi się ani jedno.
303.
Masz
Łe!
Ile
303 za kota.
Ej, to jest błąd?
za kota? 3, 30 miało być, tak.
30.
No chyba, że Mateusz chciał zrobić dowcip, ale to 30, no.
Myślałem, że...
Czego unikamy?
Co odpowiedziała?
Strachu.
Nie ma takiej odpowiedzi. Poprawne odpowiedzi ankietowani udzielili w następującej kolejności.
A ile ja zdobyłem punktów?
Dentysty, teściowej, wroga, lam.
Mhm.
To ostatnie czego? Lam?
Lam.
No i zwierzęta przeczytaj, jakie jeszcze zwierzę było.
Lam. A jakie jeszcze były zwierzęta?
I zwierzęta to chomik za 10 punktów, mysz za 10 punktów, świnka morska za 10 punktów.
Dobra.
A kota nie było?
No był za 30.
No i no masz 30 punktów.
I pies, ja powiedziałem pies.
Co jemy na obiad? Jaka padła odpowiedź?
Nie, 3 jeszcze, co mamy w kieszeni?
Aha, jaka była odpowiedź?
Komórka.
No to jest telefon, to 40 punktów, najwyżej punktowana odpowiedź.
Mhm.
Mhm.
Kolejna odpowiedź to portfel 20, pieniądze 20, klucze 10, dokumenty 10.
Mhm.
Co jemy na obiad?
Tak. Ona powiedziała ziemniaki.
No nie ma takiej odpowiedzi. Schabowy najwyżej punktowany
No bo chciałam schabowe, ale mówię, no
Ja powiedziałem schabowy.
60, rosół 20, cokolwiek 10, spaghetti 10.
właśnie,
No to cokolwiek to możemy zaliczyć te ziemniaki, nie?
ziemniaki.
Za 10.
No to cokolwiek bym powiedziała, to bym miała punkty.
Okej.
Dobra. Który z vlogerów jest żonaty?
Dobra.
Rok 80 punktów.
A rok, no tak.
Lono Posejdona, Łono Posejdona
No też rok myślałam.
Ja nie powiedziałem nic.
20.
A nie było Davida?
Nie.
Tylko to dwa?
Tak. No jeszcze jest Rojo, nie?
Ale Davida nie ma, no. Ale myślałam rok, ale mówię, pewnie już padło. No to powiem David Snopek.
No Rojo też smażone.
Tak.
No to mamy 70-80 punktów.
Czyli wygrałem.
No.
Czyli w finale wygrał Daniel, czyli <clears throat> ogólnie rzecz można...
Jezu, się nagrywa, wow!
Ogólnie można powiedzieć, że wygrała rodzina Pasikurowiców!
Jest! Jesteśmy na końcu ugryzie osa.
Ale gromkie brawa dla rodziny Cichociemnych również.
Co wygrałem? Co wygraliśmy? Co wygraliśmy?
Nie.
Podróż do PKP.
Ciemkulczyków. My byliśmy tutaj dyskryminowani.
Ciemkurczyków, gorące brawa dla